Oddychamy codziennie, nie zastanawiając się nad tym. Ale czasem to, co najważniejsze, bywa niewidoczne. Rak płuca długo nie daje objawów, a kiedy je zauważamy, bywa już za późno. Warto zadbać o każdy oddech.
Odnośnie objawów, które mogą zasugerować pacjentom potencjalną chorobę płucną, niekoniecznie oczywiście chorobę nowotworową, ale takie objawy, które mogą już zaniepokoić, to przede wszystkim przewlekający się kaszel, najczęściej suchy, oraz chrypka, która utrzymuje się powyżej 4-5 tygodni. To są rzeczywiście objawy, które jeżeli pacjent jest leczony i nie przynosi do poprawy, a objawy się utrzymują, takie objawy mogą sugerować poważniejsze problemy, dlatego wymagane byłoby poszerzenie diagnostyki po prostu, przynajmniej o badanie RTG klatki piersiowej.
Wielu z nas bagatelizuje kaszel czy duszność. Tymczasem to właśnie drobne objawy mogą być pierwszym sygnałem ostrzegawczym.
Jeżeli chodzi o dalsze kwestie diagnostyki u pacjentów, którzy mają dolegliwości związane z układem oddechowym, no to przede wszystkim zdjęcie klatki piersiowej, badanie spirometryczne, które może być wykonywane nawet w obrębie lekarza rodzinnego. A jeżeli chodzi o pacjentów palących, palaczy takich wieloletnich, to istnieje w Polsce taki program profilaktyki niskodawkowej tomografii komputerowej dla pacjentów między 55 a 74 rokiem życia. I to badanie jest skierowane przede wszystkim dla osób, które paliły przynajmniej 20 lat. Oczywiście takich pacjentów w Polsce niestety jest bardzo, bardzo dużo. Ale tutaj kwestia profilaktyki to chyba najistotniejszą kwestią związaną z profilaktyką jest niepalenie papierosów.
Rak płuca pozostaje najczęstszą przyczyną zgonów nowotworowych w naszym kraju. Dotyka zarówno mężczyzn, jak i kobiety, a jego wysoka śmiertelność wynika głównie z późnego rozpoznania choroby, często dopiero w jej zaawansowanym stadium.
Dlatego tak ważne jest, bezwzględnie ważne w przypadku profilaktyki wcześniejsze zgłaszanie się do lekarza, nie czekanie wiele miesięcy, nie czekanie wiele lat, bo tak też często bywa, że pacjenci nawet wiele lat potrafią negować objawy, potrafią ukrywać je również przed rodzinami.
Zrób coś dla siebie i dla tych, którzy cię kochają. Jeśli palisz, pomyśl o rzuceniu. Jeśli zauważysz niepokojące objawy, nie zwlekaj z wizytą u lekarza. Każdy oddech jest ważny.